Cześć, witam, dzień dobry. Słuchajcie, dzisiaj przepiękna FJR 1300, modelowo 2006 rok, przywieziona z Niemiec. Pierwszy raz w Niemczech zarejestrowana w 2007 roku. Motocykl perfekcyjnie utrzymany, trzy kluczyki, oryginalny, udokumentowany przebieg 48 tysięcy kilometrów, świeżo po jeździe próbnej, przetestowana, nagrzana do czerwoności, jak ja to mówię. Zagadamy ją. Pracuje, słuchajcie, wzorowo, bezwypadkowa, bezkolizyjna. Tradycyjnie 50-60 zdjęć załączymy. Tutaj spójrzcie, tarcze, wszystko w oryginale, w idealnym stanie. Nie ma korozji, śniedzi, chłodnica idealna. Wszystkie tutaj zaczepy, klipsy, wszystko na swoim miejscu. Lampa w bardzo ładnym stanie. Motocykl po dużym serwisie. Nowe opony fabrycznie. Michelin, Pilot, Road. Nówki DOT 2025. Po serwisie filtr oleju, filtr powietrza. Wszystko powymieniane. W takim stanie motocykl odebrany od właściciela. Naprawdę idealnie uchowany. Przepięknie. Obejrzyjcie sobie fotki. 60 dokładnych zdjęć wkleję pod filmem. Pracuje, słuchajcie, FJR jedwabiście, naprawdę. Nie ma tu mowy o jakichś tam hałasach. Broń Panie Boże. Zero reakcji tutaj na wciśnięcie sprzęgła. Szyba jeździ. Resztka winiety została jeszcze szwajcarskiej bodajże. Zbiornik oczywiście w środku bez korozji. Kanapy fabryka. Będziecie mieli zdjęcia tutaj, zero jakichkolwiek przetarć, 48 tysięcy nalotu. Oryginalne kufry, centralnego nie ma. Jest płyta pod oryginalny kufer Yamahy, ale Yamaszka była przywieziona z dwoma kuframi. Wydechy fabryczne. Tylna tarcza oryginalna, w idealnym stanie. Felgi, obręcze. Słuchajcie, pięknie uchowane. Tylna opona nowa. Michelin Road 6 GT DOT 2025. Praktycznie bez przebiegu. Także zapraszam do zakupu, jeżeli ktoś szuka perfekcyjnie utrzymanej FJR 1300, świeżo po dużym serwisie. Motocykl zero inwestycji, nowe opony. Spójrzcie tutaj wszystko jak wygląda, świeżo.
Zapraszam do zakupu. Możemy moto w dowolne miejsce w Polsce dostarczyć. Na raty sprzedać bez problemu żadnego. Obejrzyjcie sobie fotki. Pod filmem 60 zdjęć. Wszystko można sobie tam powiększyć. Podnóżki, wszystko, dźwignia w oryginale. Oliwa świeża. Zero jakichkolwiek śladów przewrotek. Zero korozji, śniedzi. Tu kolektory, słuchajcie, w przepięknym stanie. Wszystko utrzymane idealnie. Przy tym przebiegu inaczej generalnie nie może być. Podgrzewane manetki seryjne. Tutaj półka, spójrzcie, jak to wszystko utrzymane jest. Także zapraszam do zakupu. Przygotowana do rejestracji oczywiście, komplet dokumentów. Zostaje tylko Wydział Komunikacji i zarejestrować, ubezpieczyć OC i możemy latać bez jakichkolwiek nakładów finansowych tutaj w przypadku tego motocykla. O, wentylator nam się tutaj włączył. Za chwilę się wyłączy. Fujara na dotyk zapala. Przepięknie pracuje, naprawdę wzorowo utrzymany egzemplarz. Zapraszam do zakupu. W razie pytań proszę pisać, proszę dzwonić. Pozdrawiam, do zobaczenia, do usłyszenia.